Aleksandra Piętka, nasze M M A kropka P L. Jesteśmy w Gdańsku na gali K S W czterdzieści dziewięć e, i gościnie złapałam Oskara Piechotę. Cześć, Oskar.
Cześć, witam.
E, no dobra, pierwsze co zapytam, to jak twoje zdrowie i czy wróciłeś już w pełni do treningów?
Już myślę, że trenuję dosyć mocno. Yy, Nie wiem, czy na to takie przysłowiowe sto procent, ale myślę, że to jest kwestia tygodni, że już będzie naprawdę bardzo dobrze.
Czy już coś może wiesz, kiedy się zobaczymy w klatce, właściwie w oktagonie e, U F C?
Konkretnego terminu jeszcze nie mam, ale generalnie działa to tak. Ja muszę powiedzieć, że jestem w stu procentach zdrowy, jestem gotowy i wtedy szukamy jakiegoś fajnego terminu, żeby mógł stoczyć kolejną walkę.
Okej, czy mentalnie jesteś gotowy, czy to bardziej już kwestia fizyczna teraz?
Kwestia fizyczna.
E, Rozumiem, chcesz jak najszybciej wrócić?
No pewnie no, chciałbym, chciałbym jak najszybciej, ale no niestety no siła wyższa, no musiałem troszeczkę się poborykać z tą kontuzją, no ale teraz mogę śmiało powiedzieć, że jest naprawdę na dobrej drodze i mam nadzieję, że już niedługo będę mógł coś fajnego ogłosić.
To ile jednostek treningowych w tej chwili robisz?
Ojej, no wychodziło pod czternaście tygodniowo, <laughs> może trochę mniej teraz, ale no sporo, sporo. No myślę, że dosyć te treningi już mam takie naprawdę mocne. Sparuję, robię, robię siłownię, wszystko to, co robiłem wcześniej. Może z jakimiś tam delikatnymi deficytami, ale to już naprawdę jest taka końcówka tego powrotu po, po kontuzji.
Jasne. E, No więc tak, jesteśmy na gali K S W, także mm, walka, na którą ty czekasz najbardziej, to zapewne twój klubowy kolega Krystian Kaszubowski, który mierzy się dzisiaj e, w walce o pas mistrzowski z e, Roberto Solicem. No powiedz troszeczkę, opowiedz może, jak przygotowania e, Krystiana wyglądały w waszym klubie w Mighty Bulls Gdynia i czy miałeś okazję też z nim robić sparingi?
E, tak, yy, trenowaliśmy na co dzień razem, z tego względu, że <laughs> na co dzień mamy bardzo zbliżoną do siebie wagę, mimo że on się bije wagę, wagę niżej. E, co, no wszystko, wszystko walka zweryfikuje. No ja mam nadzieję, że po prostu te przygotowania dla niego poszły pomyślnie i walkę po prostu wygra.
Czy jakaś walka jeszcze z tej karty dzisiejszej cię interesuje szczególnie?
Na pewno walka Michała. Jestem bardzo ciekawy, jak, jak tym razem się to potoczy. Mam nadzieję, że Michał wygra tą walkę. Ale ogólnie naprawdę fajna rozpiska. Uważam, że każdą walkę, no prawie każdą, myślę, że można z ciekawością oglądać.
Jak miałbyś typować walkę Michała Materli właśnie ze Scottem Askham, to jaki byłby twój typ na dzień dzisiejszy?
Ja powiem inaczej, ja tam nigdy nie typowałem walk, swoje wewnętrzne typy mam, ale mówię, no też bardzo trzymam kciuki za Michała i mam nadzieję, że, że wygra.
Okej, to jeszcze podpytam, może ktoś w gronie U F C widzi ci się najbardziej teraz jako następny twój przeciwnik, czy nie wybierasz sobie totalnie i stronisz od tego i czekasz, co ci zaproponuje federacja?
Ja na razie w U F C jestem troszeczkę za szarą myszką, żeby mógł sobie tutaj kogoś wybierać albo typować.
Godzę się na to po prostu, co dostaję i kogo, kogo mi dadzą i mówię, no to jest kwestia tak naprawdę mojego menadżera. Ja nie jestem osobą, która będzie kogoś tam wyzywała, krzyczała do walki, że chce z tym czy z tamtym. Mówię, no cel jest jeden, no bić się po prostu z najlepszymi, a kto będzie jako następny, to mówię, no kto będzie, to po prostu tą osobę akceptuję, biorę i tyle.
Jasne, rozumiem. No dobrze, no to życzę ci miłego wieczoru, e, owocnych treningów, jak najszybszego powrotu do oktagonu, no i wszystkiego dobrego. Dzięki.
Dziękuję.